Cześć wszystkim! Witamy w kolejną sobotę. Tym razem wybieramy się do Haworth. Haworth jest to taka mała wioska przyległa do Bradford i dzisiaj oraz jutro odbywa się tam weekend lat 40. i całe miasteczko się przemienia w lata 40. Wszyscy się przebierają, także zapraszamy Was z nami, żeby przenieść się w czasie. Dojechaliśmy, jesteśmy już na miejscu. Parking kosztował 10 funtów, dosyć drogo, ale jak nas tu wszyscy zapewniają, wszystko idzie na charity, czyli na charytatywne jakieś organizacje, także spoko. Ruszamy. Najpierw zaczniemy od dołu. Tak jak zawsze idziemy na stację kolejową i tam już jest darmowy transport, darmowe stare autobusy nas zawiozą do góry miasteczka. Jesteśmy już przy stacji. Pokażę Wam, jak wygląda stara stacja w Haworth. I stąd nadal kursują stare pociągi, takie z ciufcią na węgiel. Nadal tutaj się kupuje bilety w starej kasie. Tak jak mówiłam, wszyscy się przebierają za ludzi z tamtych czasów. Wystraszyłaś się? Wystraszyłaś się? Wbijamy się na górę od autobusu.
Sit here a minute. Do you want to come sit with us and see if we can get in?
Czy na sam koniec? Pan zasalutował?
Yeah, I blend in on these seats, don't I?
Otwiera się?
Yeah.
Aha. Także ludzie po przebieraniu już wchodzą. Jedziemy na górę do miasteczka. Nagrywam z pierwszego piętra autobusu, więc nie wiem, czy będzie dobrze widać, bo jeszcze przez szybę, ale postaram się przynajmniej uchwycić kawałek Haworth.
Uliczkę Haworth, tak zwany centrum mieściny. Klimat jest naprawdę niepowtarzalny. Ci przebrani ludzie, muzyczka. Jest i kuchnia polowa. Muszę wam nagrać tą kuchnię polową. Wygląda obłędnie. Wszystko się gotuje, można sobie kupić jedzonko. Francuski ruch oporu wita.
Żeśmy przeszli do parku głównego w Haworth. I tu już jest wielki, wielki festyn. Można sobie coś kupić. Wszystko, mydło i powidło. Amerykańskie burgery i hot dogi. Ponieważ są i amerykańscy żołnierze.
You look at it from an exhaust on under the side panel.
Jest piwko.
Got to clean it all up and
Idziemy z piwkiem. Idziemy koło Bronte kościoła. Zobaczcie, jak uroczo. To są takie piękne zakątki w tym Haworth. Tak sobie gadam. A ja chciałam, tata chciała muzeum. Zobaczcie na to, czy to nie jest urocze. Kwiatuszki. Kwiatki dookoła. Ale ktoś tu też mieszka i prowadzi swoją galerię i sklep. Zobaczcie, ślicznie. I w środku jest mini galeria. Cześć! <laughs> Hello! <laughs> No nie, kurczak sobie chodzi normalnie. Kukuryku! Ko, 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 ko. Ko, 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 ko. <laughs> To jest budynek starej szkoły w Haworth. I tu właśnie zdobywała swoje wykształcenie Emily Bronte, jak i cała rodzina Bronte. Jeszcze chciałam słowo wspomnieć. Jeszcze chciałam słowo wspomnieć właśnie na temat rodziny Bronte i na temat historii tego całego regionu, ponieważ Emily Bronte jest jedną z najsławniejszych pisarek angielskich. I tutaj Wam przedstawiam dom rodzinny, w którym się urodziła. Jest to dom rodzinny. Byliśmy w środku, jest to muzeum, byliśmy w środku w zeszłym roku. No w tym roku już nie będziemy wchodzili do środka, ponieważ no, trzeba płacić, a widzieliśmy wszystko, co mieliśmy zobaczyć. Jest to dom, w którym się Emily urodziła i w którym zmarła. Jest nawet sofa w środku, na której zmarła. I co chciałam powiedzieć, także wspominam jeszcze raz, że Wichrowe Wzgórza, w tym domu się urodziła autorka Wichrowych Wzgórz. Coś, co ja uwielbiam i będąc tu pierwszy raz, byłam naprawdę bardzo, bardzo podekscytowana.
Emily oraz jej rodzeństwo byli dziećmi pastora, dlatego też naprzeciw domu znajduje się parafia, kościółek Haworth oraz stary cmentarz. Muszę uważać, bo tu jest pełno kup, więc tutaj ptaki robią kupy. Tak jak widzicie. Tutaj też znajduje się mogiła całej rodziny Bronte, tam niżej, może zejdziemy. Także takie to jest otoczenie. Tu jest kościół, tu jest szkoła, którą prowadził również jej tata jako pastor. I tutaj mamy domek rodzinny Bronte. Robimy małą przerwę, znaczy Arek robi małą przerwę, a ja sobie wejdę z Łucją do kościółka. Pokażę wam, jak wygląda angielski kościół w środku. O, no czy państwo nie wyglądają uroczo? Prześlicznie. O! Tak jak mówiłam, jest herbatka. Przy każdym kościele zawsze jest taka mała kawiarenka. Można sobie usiąść, zjeść ciacho, wypić herbatkę. Przeważnie po mszy sobie ludzie zasiadają i właśnie jedzą. Kościoły brytyjskie są bardzo, bardzo skromne. Jest i mównica. I dzisiaj akurat jest zorganizowana jakaś wystawa poświęcona właśnie Bronte Family. Jak o tym wspominałam, Bronte były to trzy siostry, z czego właśnie Emily była tą najsławniejszą. Cały kościółek tak się prezentuje, bardzo skromnie, bardzo przyjemnie. Tak jak widać, po odprawionym nabożeństwie można sobie kupić używaną książkę albo napić się właśnie serdecznie z przyjaciółmi, z sąsiadami kawy i zjeść ciacho. Słychać wybuchy i tu wszyscy mówią, że uwaga, Niemcy atakują. Przeprowadzę Was jeszcze po starym cmentarzu angielskim. Są to bardzo, bardzo stare groby.
Jest na przykład 1874. Słychać wystrzały, bo tam w dole właśnie jest jakiś festyn w ramach dzisiejszego festynu i dnia całego poświęconego II wojnie światowej. Creepy to by to było być w środku nocy przy blasku księżyca, nie uważacie? Jak po prostu jak z Drakuli. Takie klimaty. Jeszcze ten kruk. Kruki. O. Jeżeli ktoś ma ochotę, może sobie kupić ciuszki. Tak, żeby się na przykład wystroić na przyszły rok. Myśmy kiedyś oglądali z Arkiem mundury używane, ale to ciężko dobrać na Arka, bo Arek jest wysoki, przeważnie były krótkie. Taki mundurek. Nie wiem jaki to. Taki mundur. Proszę bardzo. Wszystko można sobie skompletować. Trochę? Panie robią zakupy, ale zobaczcie, jakie fajne te uniformy. Nie no, na przyszły rok musimy się koniecznie w coś przebrać z Arkiem. Super. Na internecie też można poszukać. One będą pewnie o wiele, wiele tańsze. Sukienki. Takie tak zwane podomki. Ja pamiętam, że na to się mówiło tak zwane podomki. Super. A zobaczcie na to, to już są takie naprawdę dla eleganckich ladies rzeczy. Jakie kapelusiki. Szok. Piękne. Proszę? No, takie coś. Babcia Marysia miała do ślubu, tylko miała białe. Identyczny. Babcia miała 1000 batoczek. Taki miała babcia Marysia jak szła do ślubu. Zobaczcie, normalnie moda przedwojenna. Super. Piękne te kołnierzyki, takie jak kiedyś. Śliczne.
Ja biegnę szybko, bo to jest moja ulubiona piosenka.
I come out with a kid. Well, I'm satisfied. It's got me almost bliss. Just as long as I get my kiss. Oh, guten Tag. Hello, Fräulein. Hello, hello.
Hello, hi. O, pan mi pomachał, super.
7 till 11:30 tonight. Sucker for punishment or what? You are kidding, Mr. Hitler, if you think we're on the run. We are the boys that will stop that little game. Oh, we are the boys that will make you think again. So who do you think you are kidding, Mr. Hitler, if you think all England's done?
Zobaczcie na to, państwo z bliźniakami. O. Myśmy już obeszli wszystko wzdłuż i wszerz, więc teraz już schodzimy tym razem sami na nóżkach na parking do auta. Cały dzień nam zleciał bardzo, bardzo przyjemnie. Jeszcze wam troszkę ponagrywam, jak wygląda Haworth, jak wyglądają uliczki, jak wyglądają zabudowania. Jest naprawdę przepiękna mieścina, przepiękna. Jak wygram w Totka, to kupuję tu dom <laughs> i wszystkich zapraszam. <laughs> A my już kierujemy się tam, gdzie jest ta fabryka. Tam mamy właśnie parking. Pokażę wam jeszcze te przeurocze domeczki. Naprawdę maleńkie ogródeczki i ludzie sobie mieszkają.
I bought a flag on a stick.
Prześlicznie to zawsze wygląda. Zawsze to jest takie urocze. Akurat nie ma pociągu, ale zawsze mogę nakręcić <laughs> tory, czemu by nie? Jakby jechał, byłoby przyjemniej, no ale akurat nie jedzie. Ale i tak piękna okolica. Taka bardzo, bardzo historyczna, bardzo malownicza. O, tu mamy wystawione, jak widzicie, hełmy. Do tego można sobie siatkę dobrać i zostawić sobie po prostu co? Pieniążek zostawić w podziękowaniu, który będzie na charity. Więc wybieramy hełm.
Nówka sztuka.
O, Arek mi już znalazł nówkę sztukę. Nie nagrywam cię, nie bój się.
Napięcie.
To czekaj, wyłączę. Dobra. Kadet. Wyczerpany akumulator. <laughs> Nie.